Teraz poważny temat. Ja wiem, że tu się zawsze śmieszkuję, haha, hi, hi, sobie jaja robię. Ale teraz już, znaczy... No i na razie <laughs> jedną zamówiłem kurierem i co? <laughs> Nie wierzę. Jest nowa robota, nowe zlecenie, więc musi być też nowy warsztat, który spełnia warunki, no i przede wszystkim powierzchnią daje nam możliwości robienia jednego, dwóch, trzech czy czterech kamperów naraz. Więc przedstawiam Wam nowy warsztat kapitana Przyczepy. Cześć, jesteś na kanale Kapitan Przyczepa, na którym dużo się zmienia. Między innymi w tym odcinku zobaczycie, zmieniamy lokalizację. Tamta lokalizacja była już za mała dla nas, ponieważ wzięliśmy pierwszego kampera na zlecenie. Tych kamperów pewnie będzie więcej, będziemy brali potem parę naraz, więc musiała być większa, więc czekajcie, gdzieś tam w drugiej połowie odcinka wszystko zobaczycie. Dodatkowo będzie też dzisiaj, jak to się mówi, kawałek Polak po szkodzie, czyli element, w którym podzielę się z Wami moim doświadczeniem na temat mojej głupoty. To tyle. Jeżeli interesuje Cię temat kamperów, budowy, no i przede wszystkim tego nowego kampera, którego będziemy robili już teraz zupełnie inaczej, naciśnij czerwony przycisk subskrypcji, żeby być na bieżąco. W międzyczasie jeszcze ogłoszenia parafialne, czyli jest szansa, że we wrześniu będę jeździł po Polsce, więc jeżeli ktoś zrobił coś ciekawego, kampera, przyczepę, coś takiego, wiecie, wow, albo po prostu wow, albo wow, wow, to może do mnie napisać na kapitan.przyczepa@gmail.com. Ja jeżdżąc po Polsce, może uda się to jakoś połączyć, żeby do Was zajechać i nagrać jakiś mega świetny materiał. Jakby co, to zapraszam. Budowałem zbiornik na wodę, pięknie. Tutaj zrobiłem takie kanty i tu mi wtedy jeszcze zaraz zobaczycie, jak to wyschnie, bo jeszcze jest jakby świeżo malowane. Tutaj mogę sobie trzy kuferki plastikowe położyć. Tutaj dalej widać, jaki jest poziom wody. No i też mam dostęp rewizyjny do kapsla od góry. No i tyle. A bo tak to jakby nie mogłem nic już nad tym zbiornikiem umieszczać, a teraz będę mógł pięknie sobie... Czy to już wyschło? Nie. Cały czas mokre. Będę mógł tutaj sobie ułożyć półeczki, znaczy skrzyneczki, ale to Wam pokażę, jak wyschnie. Więc ten etap zakończyłem. Tutaj się zastanawiam, jak to zrobić, żeby tutaj Piotrek mógł spać sobie. Jakby materac wchodzi idealnie, tutaj musiałbym jeszcze trochę cofnąć te fotele, wtedy byłoby przeidealnie. Ale zastanawiam się, jak to ogarnąć, bo tutaj pomiędzy nic nie ma. Musiałbym coś dorobić, żeby to tu się nie zapadało. Kiedyś było na jakimś... No właśnie, już nie pamiętam. Ale bym tu taką deskę zrobił jedną wielką, to jest szansa, że to będzie dobrze działało, więc co, docinam deskę najpierw. I jeszcze ważna rzecz, chcę sobie dorobić tutaj w zderzaku. O tutaj gniazdko zewnętrzne. O takie.
Ponieważ często doładowuję albo inne kampery, albo muszę podłączyć sobie cokolwiek na zewnątrz, więc będę miał teraz takie gniazdko do podłączania. Ostatnio nawet zamek dmuchany podłączałem do samochodu, więc często muszę gdzieś to przez kable, przez drzwi przeprowadzać inne rzeczy, więc zewnętrzne gniazdko mi dużo pomoże. Tak to wygląda w praktyce. Cyk, cyk. Tylko jeszcze przewód muszę pociągnąć. A już tam chwila roboty i gotowe. W końcu będzie tak jak chciałem zawsze. Podłączam do zewnętrznego gniazda wyżynarkę. No bo co, to miałem pod ręką. Uwaga! Wow! Teraz jak komuś będzie brakowało z Was prądu, zobaczycie mój samochód, chcecie się podładować, to zapraszam. <laughs> Teraz poważny temat. Ja wiem, że tu się zawsze śmieszkuję, haha, hi, hi, sobie jaja robię. Ale teraz już, znaczy, często też mówię na poważnie, ale pewnie ciężko wyczuć, kiedy jestem poważny. Miałem ostatnio taką przygodę, przed którą chciałem Was ostrzec. To jest przewód. Ja najczęściej w życiu zawsze robiłem tak, że jak chciałem taki przewód jakby obskrobać, to robiłem właśnie o tak. Później próbowałem to zdejmować, ale nie szło. Więc brałem w buzię i tak to się kończyło. Później były zawsze kolejne kabelki, więc je też obskrobywałem. No i co? Nie chcę zejść, więc jak? O tak. Fuh. I taką technikę miałem do wczoraj. I od dnia wczorajszego zaprzestałem jej. A teraz wam opowiem dlaczego. To są trzy obieraczki do kabli, jakie posiadam. I teraz tak. Ta jest w miarę fajna. To teraz. Ta jest w miarę fajna. Tylko że za każdym razem tu muszę zmieniać wielkość, dopasowywać, zakręcać. I to mnie trochę irytowało. I tym można zdejmować, proszę bardzo, pojedyncze żyły, ale już tego oplotu czarnego tu nie jestem w stanie tym zdjąć, więc to też mnie nie satysfakcjonowało. Drugą, jaką mamy, to tutaj jest zaciskarka, a tu jest obieraczka. No i tutaj niby w teorii jest tak, czekajcie, obcinam, że tu mam na przykład kabel 1, tu jest taka skala, tu mam kabel 1,25, 1, o, 0,75 było. I że to obiera. I teraz tym mogę też tylko obierać końcówki, ale nie wiem dlaczego jakoś też mi to nigdy zbytnio nie pasowało. Kolejna opcja to jest tutaj taki automatyczny, który niby ma na każdą grubość kabla.
Wkładamy tutaj przewód, ciągniemy, ale on znowu tak wyrywa aż miejscami. Ale już ten najbardziej lubię, bo nie trzeba go regulować i cały czas działa, ale dalej nie można jeszcze zdjąć tego oplotu. I tak jakoś do końca, no najbardziej już tam mi pasuje, ale zawsze najszybciej i wszystko mogłem zrobić zębami. I co się stało? Jak obierałem ten kabel, to tam jest bardzo dużo takich małych żyłek. Najprawdopodobniej przeciąłem jedną z tych żyłek. I robiąc tak, ta żyłka wpadła mi do gardła. I teraz stanęła mi dosłownie w przełyku. Nie mogłem jej wypluć, nie mogłem jej połknąć. Męczyłem się, męczyłem i odpuściłem w którymś momencie. I to było w sobotę rano. W koło południa już zacząłem czuć ból, zaczęło mi puchnąć. Jak już zacząłem coś jeść, to zaczęło mi przeszkadzać. Wieczorem było jeszcze gorzej. Wstałem rano, nie mogłem praktycznie nic przełykać. Czułem ból w gardle, mogłem palcem dojść do momentu, gdzie go dotknąłem i mnie to bolało. I mówię, pewnie wbiło mi się w gardło. Więc co, do szpitala w niedzielę. No i w szpitalu tak, oczywiście operacja, w sensie całe zamieszanie trwało prawie 5 godzin. Podeszli do mnie bardzo profesjonalnie, po kolei robili wywiady, przekierowywali. W końcu poszedłem na rentgen, więc zrobili mi 2 zdjęcia głowy, żeby zobaczyć, co tam siedzi, czy nic nie siedzi. Więc tutaj też taki minus dla mnie, bo każde naświetlenie, no niestety to jest kolejne naświetlenie głowy. I na końcu poszedłem jeszcze na badanie, pani mi tam przez gardło badała, przez nos mi coś tam wjeżdżali i w ogóle musiałem wyciągać nos na różne, czy nos, język na różne sposoby i w ogóle było to bardzo nieprzyjemne. I wyszło, że mam po prostu poharatane gardło, że ten drut najprawdopodobniej wszedł, zablokował się, tu podarł, coś tam podarł. Uczucie jest beznadziejne, to już teraz przez 2 albo 3 dni później dostałem tam sobie płucze gardło, jakieś przeciwzapalne i w ogóle. No i tyle. I historia, jakby cały morał tego jest taki, że naprawdę można sobie krzywdę zrobić, bo zwykłym kablem ten kabel naprawdę może nas zabić. Śmieję się, ale jak to by stanęło w poprzek gardła, dosłownie, i cały czas by podrażniało, gardło zaczynałoby puchnąć, to to mogłoby się skończyć zabiegiem chirurgicznym po prostu i rozcinaniem, dochodzeniem do tego jakoś, żeby to wyciągnąć. Więc uwaga na przyszłość, nie róbcie tak jak ja i nie róbcie tego zębami. Niektórzy spełniają marzenia podróżnicze, no ja w lato nie mogę, to spełniam marzenia badawcze. <laughs> Będzie dużo porównań, eksperymentów, jak widzicie różne materiały, sprawdzam, kupuję, klimatyzacja, inne bajery i tu jest coś fajnego, coś co chciałem zrobić już prawie od roku i w końcu się za to zabrałem. Dwie sprawy. Pierwsze jest to, kupiłem zamrażalnik. Zawsze ciekawiło mnie, jak kupię zamrażalnik, ile prądu taki zamrażalnik potrzebuje, że jak wyjeżdżam gdzieś za granicę do jakiegoś bogatego kraju, tak jak Norwegia, i będę chciał zabrać z sobą 1000 kurczaków, śmieję się oczywiście, po prostu zapasy, to ile prądu taki zamrażalnik wypełniony po brzegi zużywa. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, to chciałem zobaczyć, co się stanie, jak porównam lodówkę, którą mam z 12-woltowym kompresorem i w ogóle, z właśnie takim zamrażalnikiem przerobionym na lodówkę bez żadnej modyfikacji. Przez przetwornicę oraz bez zmiany kompresora na tam 12 V, nic, po prostu. Żeby porównać tą moją lodówkę do tego i zobaczyć, ile procentowo tego prądu więcej będzie żarła taka lodówka i czy ta różnica w tej ilości prądu jest zabójcza, czy nie i czy cała gra jest warta świeczki. Więc będą testy, eksperymenty, ja się mega cieszę. Już Wam pokazuję, co kupiłem. Jak dostałem swoją lodówkę od pana Ninja, to on przywiózł osobiście, bo mówi, że kurierem nie chce, bo kurierzy niszczą. I mówię, ta, na pewno wszystkie niszczą. No i na razie <laughs> jedną zamówiłem kurierem i co? <laughs> Nie wierzę, od razu. Zadzwoniłem do kuriera, kurier każe do tego, tam teraz pół dnia na to stracę. No ale nic, podłączam, ważne, żeby działała, to, że jest wgnieciona, nie będzie nam przeszkadzało tutaj w badaniach. Teraz tylko ważne, żeby, nie wiem, czy wyślą mi nową, czy mi dadzą jakąś zniżkę na tą. Ojeju, moi ulubieni ulubieńcy. Znaczy, no kurierzy tam pewnie dużo do tego nie mają, bo to gdzieś tam może na sortowni spada do góry nogami albo coś, nie wiem. Dobra, tymczasem podłączam, zobaczę, czy działa. To już w kolejnych odcinkach będą testy. Pierwszy to będzie właśnie test zamrażalnika, a na razie muszę zobaczyć, no, czy to w ogóle funkcjonuje, no bo ciosa dostało jak Karate Kid. Tak to wygląda, tu wam pokazuję przebitkę, 580 zł na Allegro, darmowa wysyłka. No i zobaczymy. Pierwszym zadaniem chłodniczym będzie zamrożenie 6 takich kubeczków po pół litra wody na oko w każdym, a później już jakąś taką grupę reprezentacyjną wyznaczę. Na razie to jest taka pierwsza próba. A do testów porównawczych w przyszłości już mam jeszcze taką 40-litrową, bo tamta ma 68, taką zwykłą domową, no i tą moją kamperową, więc w przyszłości wszystkie trzy staną na jednym blacie w jednym wyścigu do chłodzenia wody. Minęło 5 godzin. Na górze lód ma zawsze 0 stopni, tak jakby był izolatorem od reszty, więc zostawmy to z powrotem, przyjdę jutro rano, a potem będę mierzył już specjalnym urządzeniem, zobaczycie. Specjalnie je kupiłem na tą okazję. Jeszcze takie info, Ola bardzo nie lubi, jak tu są otwarte przestrzenie, że to wszystko widać, co jest jakby w środku, więc poprosiła mnie, żebym zaczął to powoli zabudowywać jakimiś szafeczkami, więc zrobiłem tutaj tak, podnoszone do góry i w dół, i tak samo do góry I w dół, tylko tak, Ola chce to jakoś na szaro przemalować, ponieważ jak możecie zobaczyć, biały na szafkach średnio się spisuje, no bo bardzo się brudzi, więc tu coś będzie na szaro, tu coś zostanie na biało, kawałek nie wiem, tu już Ola będzie przemalowywać. A jak wy uważacie, czy lepiej jest z otwartymi szafkami? Znaczy jest tak lżej i bardziej użyteczne. Tak, no nie widać bałaganu, ale no coś za coś. Jaka jest wasza opinia? Dajcie znać, czy wolicie otwarte, użyteczne, czy żeby było zamknięte i żeby nie było widać bałaganu. Hokus pokus, czary mary. Co to jest? Co to jest? To jest w teorii gotowe łóżko na przednie siedzenia do Ducato. To znaczy, nie będę robił tego sam, tylko kupiłem gotowe, uszyte, piękne, tam dla Piotrusia z przodu. Idziemy przypasować. I tak to wygląda. Trzy części rozkładają się tutaj. O, tu mocno naciągnąłem, ale jest tylko jakby tutaj taki pasek, który trzeba przełożyć o tutaj. I to wszystko. Teraz ktoś powinien tu wskoczyć i to przetestować. Wydaje mi się, że jak dla dziecka będzie bingo 100%. Jest nowa robota, nowe zlecenie, więc musi być też nowy warsztat, który spełnia warunki, no i przede wszystkim powierzchnią daje nam możliwości robienia jednego, dwóch, trzech czy czterech kamperów naraz. Więc przedstawiam Wam nowy warsztat kapitana przyczepy. Tak to wygląda. Mamy taką halę wysoko na... No to zależy dokąd patrzeć, ale na 6 metrów ogólnie. Więc mamy dużo, dużo miejsca. Możemy sobie na spokojnie wszystkie rzeczy kłaść na płasko, żeby nic się nie wyginało, czyli sklejeczki leżą na płasko. Oczywiście prawie jak w Goglu, czy w Amazonie, nie no w Amazonie nie, <laughs> jak w Goglu mamy też stół do ping-ponga. No i teraz tak, porobiliśmy sobie jeszcze, znaczy porobiliśmy, już dużo z tego mieliśmy. To jest tak, pierwszy jeżdżący stół, tutaj jest strefa kampera, czyli tam pracujemy, a tu są rzeczy do kampera, czyli na tym stole wszystko, co montujemy, leży tu i tutaj nikt nie podchodzi, nic nie robi, żeby nikt nic nie wyrzucił, bo już mieliśmy coś tam od okna tam i już ktoś to do śmieci wyrzucił przypadkiem, więc ogólnie wszystko związane jakby z kamperem, części są tu i nie mogą być kładzone nigdzie indziej. Tutaj czeka kauczuk, mata kauczukowa z bitmatu, zbiornik czeka na podwieszenie, wymontowane fotele i panele, bo Kuba kupił zestaw taki z internetu, tam były 4 panele z AliExpress, ale wyszło, że niestety nie wejdą, więc zastosowaliśmy nasz jeden panel, więc to jest już owinięte w stretch i czeka na klienta. Drewno mamy tak posegregowane, czyli ten jeżdżący stojak, tutaj jest długie, tutaj jest bardziej płaskie. Dłuższe kawałki leżą na takim stojaku. I teraz tak, stół jeden długi, się okazuje, że jest za duży, bo robimy cały czas na nim bałagan. To jest kolejny stół jeżdżący, najczęściej właśnie do cięcia za pomocą zagłębiarki.
No i mamy wszystkie rzeczy tam. Szyny, wszystko posegregowane, pięknie. Tydzień czasu nam to zajęło. Wszystko od kampera poopisywane w tych różnych rzeczach. Cała ściana. No i tak jak tu mamy po lewej, po prawej wszystko, a tutaj robimy. A, użyłem słowa robimy.
Przepraszam, robimy.
Robimy.
Aktualnie szukam króćca do palenia.
Ale ty żeś z tego wybrnął.
W sensie?
No pięknie.
No nie?
Bo ja coś sugerowałem.
Ale to na przyszłość, bo teraz tak czy siak będzie to wkręcone.
Okej.
To taka, wiesz, metoda na przyszłość będzie prościej, szybciej, bez kombinowania.
Na ściski Rafał i na rozpórki zrobił, o właśnie, tak? To jest jeżdżące, z każdej strony ma inny ścisk, bo jak wiecie, jako że warsztat jest duży i jest 30 metrów z miejsca do miejsca czasami, to warto, żeby niektóre rzeczy się przesuwały, czyli stoły i wszystkie inne rzeczy, żeby po prostu podjeżdżały w miejsce, gdzie pracujemy. A tam za tymi drzwiami powstaje studio kapitana Przyczepy. Jeszcze wam nie pokażę. Jak będzie skończone, to wtedy się pochwalę. W tym odcinku to wszystko, a ja Was zapraszam już na nową serię nowego kampera, który od kolejnego odcinka będziemy odkrywać po kolei, co robimy, co poprawiamy, co robimy inaczej, jak ja robiłem na początku, jakie mamy decyzje, jakie plany i w ogóle wszystko, więc zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, przycisk subskrypcji i najważniejszy jest jeszcze do tego dzwoneczek, dzwoneczek level 2, gdzie jest zaznaczone, że chcecie mieć wszystkie powiadomienia i będziecie na bieżąco. Trzymajcie kciuki, my już z tematem lecimy. W międzyczasie to już w sumie jak widzicie ten film, to już go budujemy chyba 10 dzień, więc jak będzie film z budowy kampera, to będzie gdzieś już po 15-17 dniach, więc już coś nawet fizycznie zobaczycie. No i tyle. Trzymajcie za nas kciuki, no bo robimy tego kampera tak, no wiecie. Mua, mua, mua. Nie, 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 nie tak jak mojego kampera. Inaczej, inaczej, na pewno inaczej. Jasne, do zobaczenia. Hej, cześć.